I poszło.
Cisza. Akcja.
Proszę. Proszę siadać. Mój kolega z policji kryminalnej Halbey uważa, że podpada pan pod paragraf 175. Podpada pan pod paragraf 175?
Nie. Nie. Nie.
No. Mnie też się tak wydaje. Thomas Mauer.
Maksymilian Aue.
Mhm. Miło mi. Ma pan szczęście, panie Aue. Kryminolog Halbey wysłał już do Staatspolizei wstępny raport na temat owego nieszczęsnego wydarzenia, w którym rzekomo brał pan udział. Przekazał już kopię do Meisingera. Pan wie, kim jest Meisinger?
Nie, nie, przepraszam, nie wiem.
Meisinger kieruje Centralnym Biurem Rzeszy do spraw walki z homoseksualizmem i aborcją, więc zajmuje się paragrafem numer 175. Bardzo nieprzyjemny człowiek. Bawarczyk. Szczęśliwie dla pana raport najpierw przeszedł przez moje biuro. Akurat miałem dyżur i mogłem zablokować na pewien czas kopię.
To bardzo uprzejme z pańskiej strony.
Tak, to prawda. Widzi pan, w raporcie sformułowano wobec pana pewne podejrzenia, ale ich nie interesują podejrzenia, ich interesują fakty. A mają swoje sposoby, żeby te fakty wyciągać i to są bardzo skuteczne sposoby.
Nie, przepraszam, to jest pomyłka. Naprawdę, ja jestem studentem. Ja jestem członkiem partii, jestem członkiem SS. To jest nieporozumienie.
Ja wiem, kim pan jest.
No dobrze, to w takim razie to czego pan ode mnie chce, co ja tu robię?
Ja niczego od pana nie chcę.
Ja chcę tylko panu pomóc. Te raporty, które pan kiedyś pisał dla SD, były fantastyczne. Świetne, syntetyczne, przekaz jasno przepływał. Wszystko się zgadzało. Ale jeżeli ten raport trafi na górę, to wszystko runie. Zaczną węszyć, rozpocznie się śledztwo, zresztą słusznie. Będą węszyć jak zwierzęta, którymi są. A że zdarzenie miało miejsce w przestrzeni rzekomo słynącej z homoseksualnych zabaw, no to nabrudzą panu w papierach, tak? A tak się składa akurat, że Reichsführer, obecnie nam miłościwie panujący, jest przeciwnikiem homoseksualizmu. Boi się homoseksualistów. Uważa, że już jeden zarażony młodzieniec może przenieść to na całe pokolenie i wtedy cała rasa umiera. Wysnuł nawet taką teorię, że no, warto byłoby wrócić do starogermańskich obyczajów, kiedy się topiło zniewieściałych mężczyzn w torfie. Mogłem pana prewencyjnie zamknąć. Byłbym niepocieszony, panie Aue.
Nie rozumiem, do czego pan zmierza. Pan mi składa propozycję?
Za kogo pan się uważa? Myśli pan, że SD ucieka się do szantażu, żeby zatrudnić pierwszego lepszego chłoptasia do swoich szeregów? Ja chcę panu pomóc. Jak narodowy socjalista, narodowemu socjaliście. Po prostu. Jeśli zmieni pan kiedyś o nas zdanie, będę szczerze zadowolony. Czuję, że się jeszcze spotkamy. Alles klar?
Bardzo dziękuję.
Tschüss.
Stop. Chciałem panu podziękować.